Pole moje, pole, nie syczkaście moje. I no jedna strona zielonego gronia.
Bo takie w sumie główne działanie fundacji to to, że prowadzimy ogniska takie muzyczne w dziesięciu gminach na Żywiecczyźnie. Prowadzimy takie placówki, w których w sumie na ten moment uczy się tam troszkę ponad trzysta osób, dzieci i młodzieży z Żywiecczyzny. I uczą się gry na instrumentach, na skrzypcach, basach, instrumentach ludowych i na heligonkach i śpiewu w grupach śpiewaczych i też nie tylko. Ale generalnie działamy sobie tak, że właśnie jedenastu instruktorów w tych dziesięciu placówkach na co dzień uczy. Są to takie regularne, cotygodniowe zajęcia. Poza tymi ogniskami, które tak cały czas co tydzień w ciągu roku szkolnego działają, to właśnie realizujemy jakieś dodatkowe projekty dla dzieciaków. W zależności jakie tam projekty sobie namyślimy, takie, takie realizujemy, ale jest kilka takich, które tak się powtarzają i już weszły w kalendarz działań fundacji. To są na przykład letnie warsztaty artystyczne. Co roku w, pierwszy tygo-, w pierwszym tygodniu wakacji organizujemy takie spotkanie dla setki dzieci na tydzień, takie w formie półkolonii, gdzie zawsze sobie jakiś tam wymyślony wcześniej program realizujemy. Organizujemy też taki festiwal śpiewaczy, Święto Pieśni. Co jeszcze robimy? Prowadzimy warsztaty też takie cykliczne, regularne dla klasy absolwentów, dla absolwentów fundacji.
Jeżeli chodzi o metodę gry ze słuchu, to to nie jest coś wymyślonego przez nas, tylko to jest coś najbardziej chyba naturalnego w ogóle, jeżeli chodzi o przekaz muzyki i wszystkiego tak naprawdę, nie? Że my się głównie uczymy właśnie mówić, śpiewać, grać ze słuchu. Kiedyś tak się też uczono. A natomiast jeżeli chodzi o strukturę i metodologię u nas w fundacji, no to rzeczywiście jest to coś, co wypracowaliśmy, ale na to miało wpływ na pewno nasze osobiste doświadczenie z tymi uczniami, no i też gdzieś się inspirowaliśmy chociażby metodą właśnie nauczania Suzuki, gdzie też jest duży nacisk na granie właśnie ze słuchu. I tutaj Małgorzata Filary Furowicz gdzieś połączyła powiedzmy te dwie metody nauczania, muzykę ludową z, z tą metodą Suzuki i gdzieś z tego wyłoniła się taka nasza, można powiedzieć, chyba możemy powiedzieć, że autorska metodologia, nie? Fundacji Braci Golec.
No, to jest dużo powiedziane, ale
No, ale gdzieś tam swoje tak, tak bym, takie metody gdzieś wypracowaliśmy po drodze.
poukładaliśmy sobie takie jakby metody, które obowiązują w obrębie fundacji, znaczy obowiązują. No chodzi o to, żeby po prostu też ujednolicić pracę tych kilku instruktorów, żeby wszyscy uczniowie mieli szansę uczyć się w podobny sposób.
Ale tak jak Marta mówiła, ta metoda ze słuchu, no to właśnie to jest coś najbardziej naturalnego, co potem często w nauczaniu gry na instrumentach zostało tak troszkę dookoła ominięte, poprzez właśnie spisanie tych różnych rzeczy w nuty, poprzez szukanie jakichś innych metod, a tak naprawdę w tej muzyce tradycyjnej cały czas ta metoda uczenia ze słuchu gdzieś funkcjonowała sobie. Lepiej lub bardziej w zależności od regionu, ale cały czas była obecna. Potem ją właśnie też, no nie wiem, choćby w Suzuki tam pookreślano, opisano całą tą ideę, poukładano ją i w ogóle. No ale w muzyce tradycyjnej to zawsze tak było obecne i, i fajnie to gdzieś tam funkcjonowało.
Stasiu tutaj może też się wypowiedzieć na ten temat, no bo jest tak y, akurat y, taką osobą, która chyba jako jedyny z nas, tak naprawdę to chyba jedyna osoba z nas, y, uczyłeś się od swojego taty grać po prostu, nie? Tą muzykę góralską.
No jak chodzi o muzykę góralską, to tak. No.
Także tak po prostu z pokolenia na pokolenie, z dziada pradziada właśnie tą metodą ze słuchu.
No. Tak to przechodził właśnie mój tata, go wspominał takie czasy, kiedy, kiedy na przykład opowiadał, że gdzieś tam w Białym Dunajcu była muzyka, no bo to były takie wydarzenia <laughs> kulturalne, które się działy, że ludzie sobie na przykład sami wymyślili bez jakiejś tam określonej intencji tak zwaną muzykę, no nie? No więc szli, on, młodzież oczywiście nie było tam w ogóle wpuszczano, to takiej no, no tacy ludzie coś mieli powyżej powiedzmy sobie tam dwudziestego roku życia, no oni tam mogli wleźć. No a on go że jako młody po prostu stał tam z kolegami pod ścianą i słuchali, a potem całą drogę cztery kilometry do chałupy w nocy nucił sobie jakąś melodię, żeby ją zapamiętać, no nie, bo, bo nie było jej kandy na przykład innej potem odsłuchać w takiej sytuacji.
To są właśnie te przykłady, gdzie muzyka po prostu żyła na co dzień w takich różnych miejscach dookoła. A teraz to już tak troszkę się zmieniło.
No,
Inna muzyka wybrzmiewa.
no i my, te, my teraz w fundacji staramy się, żeby jak najwięcej z tego, co Stasiu właśnie opowiedział, z takiego naturalnego przekazu jeszcze przywrócić i zachować.
<laughs>
Wiadomo, że musimy to wrzucić w jakieś takie struktury, opisać też metodologią, żeby w tych kilku gminach dookoła, gdzie, gdzie uczymy i wśród tych wielu instruktorów funkcjonowało, funkcjonowało w miarę podobnie, ale to, to w sumie to, co Stasiu powiedział, to jest sedno tego wszystkiego, do czego dążymy, czyli jak najbardziej chcemy się taką ustrukturyzowaną edukacją zbliżać do takiego naturalnego przekazu.
Po pierwsze, no to wiadomo, że każdy region jakby charakteryzuje się jakąś specyfiką brzmienia, jeżeli tak można powiedzieć. I można też jeszcze to się w to zagłębiać, czyli co wieś, to trochę inaczej się gra. Pomimo tego, że na przykład na pierwszy rzut ucha ludzie nie wysłyszą jakichś różnic pomiędzy zagraniem, nie wiem, jakiejś jednej melodii w tej wsi, a w innej, no to jakby słuchacz, który jest bardziej zagłębiony w tą muzykę, no to już wysłyszy te różnice, nie? Chociażby w akcentowaniu czy w ogrywaniu danej melodii. No i my na tym drugim etapie, czyli na drugim stopniu, Właśnie próbujemy uczyć tego charakteru tej gry, czyli ja to nazywam um, po prostu ogrywania danej melodii. Tylko że właśnie to jest to, co ja zawsze podkreślam, że to jest jakiś już y, mój, moja wizja tych melodii, czyli tych ogrywek. I też tak trudno powiedzieć, że to są tradycyjne ogrywki tego regionu. No to są trochę moje ogrywki, już jakby moja interpretacja tych ogrywek. I, i też nie chcę, żeby wszyscy myśleli, że tak się tylko gra, tak się powinno grać i koniec, i kropka. U nas w naszym regionie było o tyle trudniej dla skrzypków, jest o tyle trudniej dla skrzypków, że bardzo mało tych skrzypków grających z dziada pradziada żyje. Tak naprawdę na dzień dzisiejszy pracujemy, znaczy pracujemy, no uczymy się od pana Władysława Byrtka ze słynnej kapeli Braci Byrtków. Jeszcze żyjący skrzypek, y, który tak w miarę można powiedzieć sprawnie gra na instrumencie i gdzieś go możemy w ogóle złapać, żeby się od niego uczyć. Natomiast y, no, więcej skrzypków, takich właśnie, jak mówię, grających z dziada, pradziada, gdzie te rzeczywiście tradycje y, muzykanckie były y, od pokoleń, no to, to u nas nie ma. I myśmy nie mieli się tak naprawdę od kogo bezpośrednio uczyć. Dlatego
Jest jeszcze pan Mietek Kamiński, ale on się w ostatnich latach tak trochę w chałupie przy Borowie zamknął, wycofał i ciężko go złapać, ale to jest drugi taki, który jeszcze tak gra.
tak, które wycofał. Natomiast myśmy musieli wykonać taką pracę i ta praca jest dalej do wykonania, żeby właśnie na, jakby trochę na nowo nauczyć się znowu grać po żywiecku. Czyli żeby gdzieś wyszperać przeróżne nagrania, tą muzykę taką właśnie, która, taką archaiczną i z, z tych nagrań znowu się nauczyć tego na nowo. Bo w pewnym momencie ona została spłaszczona i tak w zasadzie no, straciła ten swój charakter, o który tak naprawdę chodzi w takiej tradycyjnej, ludowej muzyce.
Nie tak dawno temu był taki okres tutaj w regionie, że ta muzyka Beskidu Żywieckiego tak prawie zanikła do zera. No, pozostała w tych paru takich starszych muzykantach, ale to młodsze pokolenie, które było bardzo aktywne, jest na, na rynku tutaj muzycznym, tak nie wiem, można powiedzieć rynku muzycznym tych kapel góralskich, to trochę przestało grać, przestali grać w tym charakterze i też przestali grać melodie tutaj górali żywieckich i też nie ukrywamy, że właśnie jednym z takich celów działania fundacji jest to, że chcemy zachęcać i troszkę przywracać do regionu tą muzykę tutaj z, z naszego regionu.
Więc oprócz tego, że jakby ja uczę już jakiejś tam powiedzmy jakiegoś sposobu ogrywania tych melodii, to cały czas naszym też celem i intencją jest, żeby nasi wychowankowie sięgali głębiej w tą muzykę, czyli żeby też szukali właśnie tych nagrań, nie wiem, doświadczali tego też uczenia się od jeszcze starszych muzykantów, żeby to było też takie granie międzypokoleniowe, no żeby jakby się bardziej wgłębiali w, te, w to brzmienie.
I tutaj, tak jak znowu, myśmy się też bardzo inspiro- inspirowali Podhalem, bo zawsze się zachwycaliśmy właśnie brzmieniem Podhala, tym, że no kurczę, jak Podhale zagrało, no to od razu by było czuć to, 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 to coś, nie?
Ten region, nie?
Tak.
Że było takie charakterystyczne brzmienie dla konkretnego regionu. U nas w pewnym momencie to było, to zanikło, to było do zera prawie, że skasowane.
Mhm.
Mm. No to wszystko tak, ale ja na przykład myślę, że jest też coś, jakiś taki powód, taki, nie wiem, taki impuls, który jest niewytłumaczalny. Po prostu nie da się go chyba wytłumaczyć, dlaczego, dlaczego, no nie wiem, tak się czuję i to, to po prostu była taka intuicja też gdzieś.
Każdy na każdym etapie ma jakiś tam swój mały cel, większy cel, wspólne jakieś cele. A na przykład ja bardzo lubię w tym wszystkim to, że ciągle widzimy i obserwujemy taką młodzież, która zaczyna się tym bardzo interesować i tak jak widzę, jak mnie to kiedyś wszystko interesowało, to stwierdziłem, że chciałbym kiedyś nie tak uczyć grać osoby na instrumentach, jak zachęcać do tego, żeby się tym interesować, żeby odnaleźć w tym jakąś swoją pasję, żeby móc się, czy to, czy lepiej grając, czy gorzej grając, to móc się tym ucieszyć, móc mieć taką rzecz, którą, która cieszy, czyli wziąć sobie instrument do ręki i sobie z innymi pograć.
Mhm.
To jedno z takich ostatnich, co tak się cyklicznie odbywa, to potańcówki przy dudach na przykład.
Mhm.
No i tutaj już był też konkretny cel, czemu to chcieliśmy organizować, bo, bo tak cały czas obracając się wokół tego tematu dud żywieckich, które też w pewnym momencie prawie że zanikły. Był taki okres w Beskidzie Żywieckim, że tak naprawdę dudy żywieckie to grały tylko na scenach festiwalowych i w konkursach. Parę razy w roku gdzieś dudziarz wychodził na scenę, żeby zagrać w konkursie. A poza tym prawie, że te, prawie, że te dudy w ogóle tutaj nie funkcjonowały. No i tak stwierdziliśmy, że chcielibyśmy im przywrócić taką troszkę użytkową formę, żeby one rzeczywiście grały na scenie do tańca, do śpiewu. Też to, to się zbiegło z tym, że zaczęliśmy grać jako skład niearchaiczny, gdzie te dudy właśnie włączyliśmy do brzmienia kapeli. No i zaczęliśmy między innymi takie cykliczne przez kilka lat potańcówki przy dudach organizować, czyli takie wiejskie zabawy, na które zapraszaliśmy wszystkich, bez względu na to, czy potrafili tańczyć, czy nie potrafili tańczyć. E, wszyscy przychodzili też celowo bez ubrań góralskich, ale jak ktoś chciał przyjść w ubraniu, no to przychodził. W sensie nie narzucaliśmy tego, nie, nie chcieliśmy tam kategoryzować, że to jest impreza na przykład tylko dla ludzi, którzy potrafią tańczyć i mają ubrania góralskie. Nie. Chcieliśmy zrobić takie zwykłe, po prostu wiejskie zabawy, na których jedyną zasadą było to, że właśnie y, na scenie grały dudy, kapele z dudami. No i tak przez kilka lat to robiliśmy. Ostatnio nas troszkę obecna sytuacja zatrzymała, ale też, też troszkę właśnie musieliśmy dać odpocząć regionowi od tego.
Ale jakby, no, próbujemy wklejać tą muzykę rzeczywiście w różne sytuacje. Na przykład yy, z Rafałem zdarzyło nam się grać na yy, trasach różnych biegów górskich, hmm. albo triatlonu, yy, albo dzieci z fundacji w sumie też, no i o, w, te, w ten weekend, co zaraz będzie, też będziemy grać z dziećmi z fundacji na trasie biegu Chudy Wawrzyniec.
Na biegu górskim.
Yy, oprócz tego yy, współorganizujemy też yy, akcję Czyste Beskidy i tam też gdzieś <laughs> ta muzyka yy, nasza ludowa wybrzmiewa. Także właśnie staramy się przywrócić jej taką yy, formę jakby nie tylko sceniczną, yy, ale tak po prostu, żeby ta muzyka
Tak chyba po...
Są takie rzeczy, jak te zaduszki były grane, no nie?
brzmiała. Tak.
Wspomnienie po prostu muzykantów, którzy już odeszli na, na przykład, albo co mi się bardzo podobało, granie w, dla osób tam z, z domów starców, no nie? Co, co było fajne dla seniorów.
Tak, dla seniorów.
No, bo często właśnie dla, tego, dla tych ludzi to, to takie po prostu już były nie, takie sytuacje z przeszłości, które myślę, że część mogła już stwierdzić, że już coś takiego ich nie spotka, no nie? Tam jak na przykład jedna pani, która siedziała od paru lat na wózku i nagle zaczyna tańczyć po prostu, bo, bo
No, podczas tych warsztatów.
No.
usłyszała ten.
No. Także nie ma ograniczeń, nie?
Ja by, ja bym to tak podsumował, że chyba staramy się tej muzyce przywrócić taką normalność. Jak w pewnym momencie ona została zrzucona w jakieś ramy, została, nie wiem, zepchnięta tylko i
No.
No.
wyłącznie w jakąś formę opracowaną na scenę, tak teraz my jej chyba taką normalność w codzienności staramy się przywrócić. Na przykład na tych biegach górskich też, też staramy się grać, co Marta wspomniała, bo tak stwierdziliśmy, że strasznie dużo ludzi tutaj na te biegi górskie przyjeżdża do naszego regionu, żeby biegać po górach. No i tak fascynują się pewnie widokami, fascynują się miejscami, no to fajnie też tak zachęcić ich do tego, żeby przy okazji tego pobytu tutaj mieli szansę posłuchać muzyki z tego regionu. Na pewno jakieś tam dla nich atrakcyjniejsze, a też, a też dla nas fajne, że możemy tą muzyką się podzielić z nimi.
Na razie jest jeden. W zasadzie to nie próbujemy łączyć, bo one są połączone bardzo mocno. Tylko gdzieś po prostu próbujemy to zetknąć w tych, z tymi naszymi dwoma zespołami i stworzyć, znaczy stworzyliśmy w zasadzie super program. Raz mieliśmy okazję z nim wystąpić, ale bardzo, bardzo byśmy chcieli właśnie, żebyśmy mieli jeszcze możliwość wspólnego zagrania i nawet rozszerzenia tego projektu o jeszcze inne regiony górali.
No ale tam pomysł z Beskid, Beskidem Śląskim, no nie, żeby, żeby...
Tak, no jednak my mamy te same korzenie i naprawdę dużo, dużo nas łączy. Dużo więcej nas łączy niż dzieli. I fajnie, żeby to też w muzyce właśnie brzmiało, nie? Że nas tyle łączy. Właśnie to, to jest fajne w tej muzyce, że naprawdę może to wybrzmieć.
Są te same melodie, jak my zaczęli robić próby, to nagle się okazało, że, że ta sama melodia jest tu, te same słowa się powtarzają i jedno połączyć z drugim to po prostu to jest no, tam kwestia jakiejś podstawowej umiejętności sklejenia tego.
Tak. Teksty się powtarzają dokładnie.
Albo
No jakiejś
Przemek też fajnie na jednym, Przemek
No.
Tacy też.
też fajnie na tym koncercie powiedział, że, że mamy szczęście żyć w czasach, w których szukamy tego, co łączy, a nie tego, co dzieli.
Tak.
Więc rzeczywiście można się spotkać po prostu z innym regionem, nie mówić, a wy gracie tak, a my gramy tak, tylko po prostu wspólnie stanąć i ta muzyka jakoś tak sama płynie, sama, sama się łączy.
No, Czyste Beskidy to, to, to jest takie nasze w sumie dziecko, właśnie ekologiczno-edukacyjne, można już teraz powiedzieć.
No.
Zaczęło się od tego, że pewnego razu <laughs> stwierdziliśmy w takim, no w czwórkowym powiedzmy gronie, także no jednak jest tu dużo śmieci u nas i na szlakach trzeba coś z tym zrobić.
W takim gronie znajomych.
I jakoś tak to się wszystko podziało, że zorganizowaliśmy akcję Czyste Beskidy, coś na podobieństwo akcji Czyste Tatry. Wtedy się bardzo mocno właśnie jakby sugerowaliśmy, inspirowaliśmy tą akcją Czyste Tatry i stwierdziliśmy, że zorganizujemy taką akcję w naszych Beskidach, czyli żeby po prostu posprzątać nasze szlaki.
Inspirowaliśmy, no.
Od tego się zaczęło i co roku organizujemy takie akcje. Potem się też rozwinęliśmy i stworzyliśmy taki program edukacyjny, ekologiczny dla dzieci. Jeździmy w, z zespołem po szkołach, nie tylko po szkołach, i prowadzimy warsztaty ekologiczne dla dzieci i młodzieży. No i tak to się rozwija. Coraz to nowe jakieś pomysły. Oprócz tego też mamy już kalendarz ploggingowy, czyli bieganie i sprzątanie, ponieważ Rafał też jakby no, biega, może nie zawodowo, ale mocno amatorsko, zawodowo amatorsko. <laughs> Gdzieś się wkręcił w to bieganie, to też jest nam to dosyć w ogóle bliska dziedzina.
Czy generalnie jest tak, że każdy z nas działających przy Czyste Beskidy jakoś z tych gór korzysta? Czy to jeździmy po nich na nartach, na rowerach, czy chodzimy, czy biegamy? I też tak właśnie wtedy, zaczynając działanie z Czyste Beskidy, stwierdziliśmy, że strasznie dużo nam te góry dają, to w jakiś sposób też chcemy się odwdzięczyć i coś na rzecz tych gór zrobić.
Ale nam się to tak właśnie super połączyło. Ta cała ekologia w ogóle z tradycją, z tymi tradycjami pasterskimi, w ogóle z ruchem Zero Waste, gdzieś my to tak połączyliśmy razem, że przecież górale to w ogóle byli Zero Waste wszyscy i od początku do końca w ogóle bez gadania.
No.
I, i ta cała kultura przecież się wywodzi z gór, z obcowania z tymi górami, z naturą.
To jest taki w ogóle ciekawy temat, nie? Bo teraz powstają nowe...
No i, i nam się to tak po prostu wszystko skleiło razem, że
Teraz właśnie opisuje się różne ruchy, właśnie choćby ten Zero Waste, a potem jak tak właśnie Marta wspominała o, te, o tej tradycji, to gdzieś zawsze staramy się łączyć, a też samo gdzieś tam się łączy w tym, że to robimy, to, to właśnie zauważyliśmy, że, że po prostu tutaj ludzie kiedyś żyjąc skromnie w tradycji, to praktycznie wszystkie zasady tych ruchów, które teraz są coraz modniejsze, to, to wtedy już spełniali. I fajnie można też na przykładzie tradycji pokazywać, jak można teraz żyć w duchu tych wszystkich mocnych ruchów i, i właśnie przede wszystkim w zgodzie z naturą.
i w zgodzie z naturą.
Dużo się kręci wokół gór, tak by można podsumować te różne działania, że i te rzeczy związane z, z kulturą, i te rzeczy związane z ekologią. Takim głównym punktem zaczepnym tych wszystkich rzeczy są góry. Góry jako po prostu góry, już odcinając od tego kulturę, ekologię i tak dalej To, to staramy się jakoś wokół tych, tych gór różne rzeczy robić. No i te czyste Beskidy taki dość mocny teraz, mocne działanie. W sensie mocne, że staramy się jak najwięcej swojego czasu też w tą stronę poświęcać, bo tak stwierdziliśmy sobie już nieraz, że, no, że jest to taka dość istotna sprawa. Tak jak e, uczenie, nie wiem, gry na instrumencie jest ważne, ale może nie jest w obecnych czasach najważniejszą rzeczą, jaką trzeba robić i, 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 i jaką człowiek powinien umieć, ale na przykład już te rzeczy związane z problemami klimatycznymi, już te rzeczy związane z ekologią, no to w obecnych czasach, no to to już są priorytety, że trzeba się tym zająć, że już nie, nie ma wyboru, czy się chce, czy się nie chce, czy można, czy nie można, tylko tu już jest, że trzeba. I temu też tak, pomimo, że tak jak na początku mówiliśmy, te rzeczy związane z uczeniem e, tym muzyki tradycyjnej, z uczeniem, e, generalnie z edukacją regionalną zajmują nam na ten moment najwięcej czasu, to jednak gdzieś ten priorytet dość mocno się przesuwa w ostatnim czasie na te rzeczy związane z ekologią. No. Też, też tak sobie kiedyś pomyślałem, że ludzie kiedyś więcej przebywali w naturze i choćby przez to, że pracowali w polu, to cały czas gdzieś obcowali z tym choćby krajobrazem górskim, z tą naturą, z siłami tej natury i potem tworząc y, muzykę, śpiewając, grając, nie wiem tego, ale przypuszczam, że pewnie to, że obcowali z tym na co dzień, to dość mocno to w nich wybrzmiewało i kształtowało w nich to, jak grają, jak śpiewają. W obecnych czasach często jest tak, że tutaj mieszkańcy rzadko wychodzą w ogóle w góry. Często no, mieszkają po dolinach, jeżdżą do pracy, chodzą do szkoły, wracają, siedzą w domu. I po swoich uczniach też widzimy, że, że oni często w ogóle sytuacja, że nigdy nie byli w górach, pomimo że na przykład mają do szlaku górskiego kawałek, a, a sami wiecie, że jest mnóstwo turystów, którzy z daleka przyjeżdżają po to, żeby w te góry wyjść. No i też, też gdzieś to wszystko staramy się łączyć, zachęcać, zachęcać młodzież, żeby obcowała z tą kulturą, z tą, z tą, z tą naturą.
Może zaś jeżdżą nad morze.
No.
<laughs>
Między innymi właśnie też takie obozy górskie dla dzieciaków z fundacji organizujemy po to, żeby właśnie zachęcić ich do wyjścia, żeby im pokazać, że to jest naprawdę coś fajnego, że można wyjść z chałupy i wejść w fajne miejsca, wejść do lasu, wejść na szlak górski. I tak, tak właśnie popróbować obcować z tą naturą, z tymi terenami, z górami, z tym krajobrazem.
Nie mogę powiedzieć no o sobie jakby z tym. Z, yy, No, z jedynym krokiem, jaki można po prostu wykonywać jakby jako, jako zespół, no to trzeba grać dalej.
Mhm.
No.
<laughs> Robić może niekoniecznie coś jak, jakieś drastycznie nowego, ale po prostu się rozwijać, robić so, so to, co się lubi, no nie? Grać, nie poprzestawać na tym, co jest. Nie?
Moim takim odwiecznym marzeniem w tym wszystkim to jest umieć się tym po prostu na zawsze cieszyć. Tak jak, nie wiem, teraz się cieszę, tak moim marzeniem jest to, żeby umieć się tym za dwadzieścia i za pięćdziesiąt lat tak samo ucieszyć. Na przykład podobnie mam w bieganiu, że nie mam żadnych celów, żeby, nie wiem, wygrać jakieś zawody czy coś, tylko żeby móc bezkontuzyjnie dożyć starości i na starość sobie też móc iść potruchtać po lesie. To podobnie z całą tą resztą.
dwadzieścia kilometrów.
<laughs> Yy, Podobnie właśnie z całą resztą w sumie, jakbym, nie wiem, tak sobie teraz o tym na gorąco myślę.
Ale dwadzieścia, nie? To pójście <laughs> potrójne dwadzieścia, nie?
Złotych? <laughs>
Co najmniej.
Nie, no ale tak. Tak, tak sobie o tym myślę, żeby właśnie nie robić z tego jakiegoś wielkiego show, tylko po prostu, żeby sobie robić swoje.
A ja, to jak tak myślę o kapeli, no to na pewno bym takie, takim moim marzeniem, zresztą już go obgadywaliśmy.
Fryderyk.
<laughs> Nie, bo ja mam bardzo dużą potrzebę po prostu jeszcze uwiecznienia właśnie tych starszych muzykantów i śpiewaczek z naszego regionu, bo on naprawdę jeszcze trochę ich żyje, dzięki Bogu i no nie wiem, ja uważam, że jest ogromna potrzeba w naszym regionie, żeby to wszystko uwiecznić i żeby każdy z tego mógł korzystać.
Mm.
Naprawdę, każdy nasz uczeń, w ogóle dorosły człowiek, wszyscy, wszyscy, żeby mieli do tego łatwy dostęp, bo na razie właśnie z tym dostępem do, do naszej tradycyjnej muzyki żywieckiej jest bardzo duży problem. Tak naprawdę nie ma za bardzo płyt, no możemy wymienić dwie takie płyty, trzy z taką rzeczywiście tradycyjną muzyką góralską, z której można czerpać i się, na których się można inspirować. Natomiast właśnie uwiecznienie jeszcze tych osób to jest moje marzenie i to jest nasze marzenie kapelowe. Chcielibyśmy po prostu tak.
No to jest chyba jeden z takich bliższych celów, tu, który będziemy próbowali zrealizować.
Yy, no to jeżeli chodzi o...
Między innymi po to też y, jakiś czas temu stworzyliśmy stronę archiwum ludowe kropka p l. Tam ostatnio reaktywowaliśmy tą stronę i chcemy ją znowu rozruszać, żeby właśnie stworzyć łatwy dostęp do dziedzictwa kulturowego regionu. Nie tylko muzyki, ale też zdjęć architektury, biografii osób tutaj y, tworzących i działających, żeby pokazywać, że, że ta kultura jest ciągle żywa. Nie mówić o niej tylko jako o kimś, co, co było i mówić o tym, co już się skończyło, tylko zestawiać to, co było, z tym, co jest teraz. Gdzieś to wszystko, żeby się przenikało i uzupełniało.
Mhm.
Mm.
No, a takie kapelowe, co? No na pewno, na pewno to, że właśnie, że, że badać cały czas gdzieś ten region, ale też go upowszechniać. Żeby jedno to, co znajdziemy, to, co się nauczymy, to gdzieś tam zasłyszymy, zrobić na swój sposób i próbować przekazać dalej, żeby móc kogoś dalej tym zachęcać. To się chyba wszystko łączy też, tak jak wcześniej mówiłem, że, że ja w, z tymi uczniami w fundacji lubię działać w ten sposób, że, żeby zrodzić w, rodzić w nich taką jakąś pasję też do tego wszystkiego, żeby traktować to uczenie się grania, uczenie się śpiewania nie jako jakiś tam codzienny obowiązek, tylko coś, czym można się na co dzień ucieszyć. To podobnie też staramy się te, te i, i muzyczne materiały, i nie tylko jakoś tak robić, tak tworzyć, tak przekształcać, tak gdzieś kontynuować, żeby one były cały czas kontynuowane i dostępne.
Ludzie właśnie biorą dla siebie i kurczę, nie wiem z czego to wynika, ale nie umieją się tym dzielić.
Jakieś syćkiego pod prawa autorskie przypisywanie takich rzeczy.
Boją, tak, boją się, że ktoś się tego też nauczy, a że może będzie umiał jeszcze lepiej, a że
No.
Wiecie, my znamy
zrobi...
No.
przykłady, że nie wiem, ktoś znalazł jakąś melodię w archiwach i zabronił ją wykonywać komuś innemu, pomimo że to jest melodia tradycyjna i to nie tylko ze swojego regionu kojarzymy takie przykłady, ale też z innych regionów.
No. To samo jest z jakimiś motywami strojów, to samo to, to, to.
Tak, no, przypisuje sobie, przypisuje się sobie
No.
No.
autorstwo do, do nie wiem, do wyszyć na, na ubraniach góralskich albo coś, czyli gdzieś tam ludzie właśnie zgarniają, zgarniają i chcą mówić, że to jest mm. ich, że, to, że z tego nie można korzystać i nie można się
No i my byśmy bardzo chcieli właśnie pokazywać jakby inną postawę, nie? Że, że zbieram coś dla dobra wspólnego, nie dla siebie, tylko dla wszystkich, którzy chcą z tego korzystać i chcieli...
No ale to summa summarum wszystkim przyniesie korzyść, no nie?
Tak, dokładnie.
Bo jak więcej ludzi będzie tym zainteresowanych, to i więcej ludzi będzie muzyki słuchać, będzie potrzebować stroje po prostu i to same plusy z tego są.
Tak, dokładnie.
E, sporo tego wszystkiego się dzieje i jakoś tak, nie wiem, też chyba tego nie teoretyzujemy yy, niepotrzebnie. W sensie jak coś wymaga teorii i opisania, to, to robimy, ale tak jak Marta na początku mówiła, jest gdzieś w tym wszystkim jakaś taka energia, która nas popycha do robienia tego i kieruje, w jaki sposób to mamy robić i tak staramy się też tej intuicji w tym wszystkim dość mocno słuchać.
Mhm.
Mi się wydaje, że też tak właśnie chyba żyjemy, wszyscy w ogóle, że y, mamy tę przyjemność robienia rzeczy, które rzeczywiście chcemy robić, że bardzo rzadko jest coś, coś takiego, że robimy właśnie, że robimy coś, bo musimy.
Coś, bo musimy, nie?
Bo, bo nie wiem, bo tak coś nas zmusiło do tego.
Że akurat się rzeczywiście tak poukładało, że zawodowo można powiedzieć, że się zajmujemy
Na przykład płacimy ZUS.
Na przykład płacimy ZUS.
tymi rzeczami.
<laughs>
O, na przykład no. <laughs> No o tym nie pomyślałem, że w tym wszystkim jest
No, ale
No.
jeszcze ZUS.
raczej większość rzeczy, które robimy, to
<laughs>
Lubisz na czarno?
Co?
Lubisz na czarno?
Nie, nie, właśnie pamiętam Buzusie i dlatego wiesz, nie?
No, także właśnie to jest fajne. A znaczy mamy tę przyjemność. Tak naprawdę ja uważam, że każdy chyba tak może sobie poukładać życie i gdzieś tam.
Też to staramy się młodzieży przekazywać, że to nie jest tak, że
Chociaż to może jest idealistyczne podejście.
no, a ja myślę, że takie w zderzeniu potem z rzeczywistością podejście musi być idealistyczne, żeby gdzieś pośrodku tego wyszła jakaś taka rzeczywistość w miarę przyjemna.
No.
Też tak jak czasem pomyślimy sobie o tym, jak żyli ludzie kiedyś, to, to właśnie zdajemy sobie sprawę, że oni zbyt mocno tego nie teoretyzowali, tego swojego działania, nie? Że tworzyli tą kulturę ludową w regionie, ale oni tak naprawdę nie mieli tego opisanego, nie uczyli się tego z książek. Robili to naśladując siebie nawzajem, słuchając własnej intuicji.
No, właśnie bardzo często było tak, że, że robisz tak, bo tak sąsiad robił, albo tak
Tak.
No.
robił ojciec, no nie? I ten...
Słuchając jednocześnie w tej własnej intuicji, dodając coś swojego i...
Ale jedno jest, ale jedno jest pewne, że ci ludzie naprawdę żyli dużo, dużo bliżej natury.
No.
No i to, że my mamy w ogóle teraz na co dzień styczność z, z taką ilością elektroniki, w ogóle takich bodźców, no to na pewno nam już trudno wrócić w ogóle do rozumienia świata w taki sposób, jak ludzie kiedyś go rozumieli, nie?
Pod różnym kątem można analizować.
No.
Jak widzimy na przykład po młodzieży, którą e, uczymy, że, że często jest tak, że trudno im zrozumieć jakieś dźwięki z takiej archaicznej muzyki, z tych archiwalnych nagrań, bo przypuszczam, że oni są tak przyzwyczajeni już do tej współczesnej muzyki, która jest zrytmizowana, ma mocny beat, uderzenie, dość spłaszczona, uproszczona, że potem często w tej, w tej muzyce takiej archiwalnej trudno jest przez to dostrzec to, co w niej jest najcenniejsze.
Ej ho, ho, pięknie gro, ej ho, ho, pięknie gro. Siedzi Duda na kamieniu, trzyma dudy na ramieniu. Ej ho, ho, pięknie gro. Siedzi Duda na kamieniu, trzyma dudy na ramieniu. Ej ho, ho, pięknie.